Witam wszystkich, słuchajcie, mam dla nas tutaj największy book haul, ponieważ jest tutaj chyba coś między siedemnaście a dwadzieścia książek. I co jest najgorsze, że w moim aktualnie koszyku na Empiku w przeciągu tych trzech dni zdążyło się nazbierać znowu siedemnaście książek. Ja aktualnie bardzo, bardzo, sorry, to mój pies tutaj też jest, bardzo szybko pochłaniam książki, bo czytam mniej więcej jedną dziennie. I mamy czwarty dzień miesiąca i ja aktualnie czytam czwartą książkę <laughs> miesiąca, więc mam zaplanowane e, przeczytać wiele z tych książek. Nie chcę powiedzieć, że wszystkie do końca miesiąca, ale większość, więc zobaczmy, co tutaj mamy. Trochę pamiętam, co tu jest, trochę nie pamiętam, więc y, zobaczymy. I słuchajcie, ostatnio zamówiłam chyba pięć książek i też w takim pudełku przyszły. Nie, trochę wyższym. W trochę wyższym, mniejszym, ale wyższym. A teraz mamy takie pudełko i ja mam nadzieję, że tutaj się nic nie uszkodziło, bo wiecie, na Empiku są promocje i, i fajnie się tam kupuje, ale ja już widzę, jedna książka jest uszkodzona. Boże, jak ja nie lubię, jak oni pakują tak te książki. Zobaczcie na to. Oni nie dają żadnego zabezpieczenia. Oni nie dają żadnego zabezpieczenia ani nic. I to mnie irytuje. Wiem, że można robić zwroty, ale ech, nie wiem, czy chcę się aż tak w takie rzeczy bawić. Dobra, wyciągam po kolei. Nie będziemy tutaj myśleć co i jak. Ostatnio te pięć książek przyszło mi w super stanie, wszystko było super, nic się nie działo, a teraz już widzę dwa moje niezadowolenia. Ale okej, pierwsza książka, z którą wszystko jest okej, z tego co widzę, jest to kolejna część, czwarta część, czyli ostatnia z tej serii od Alice Silver. To jest False Start. Boże, jak pięknie pachnie. I tak jak wiecie, ja e, zamówiłam sobie wcześniej pierwszą część i myślałam, że drugą, a to była trzecia, więc tutaj mamy czwartą. Ale zobaczcie, jakie piękne kolory są e, tych książek. E, jest to seria Gold Rush Ranch. Proszę bardzo. O co chodzi? E, można je też, z tego co mi się wydaje, czytać oddzielnie, ale wszystko dzieje się właśnie na wsi, na ranczu, e, farmerzy, koniarze. E, o, powieść z motywem różnicy wieku. To super, lubię takie powieści. E, I podobno ta autorka jest właśnie cudowna. Ja mam od niej dwie książki, których jeszcze nie czytałam, więc zobaczymy. Dobra, o Jezu, ale się ekscytuję!
Bo wiecie, ja mam jeszcze wakacje przez dwa miesiące, więc ja chcę te wszystkie książki przeczytać, te wakacyjne właśnie takie. Dobra, lecimy sobie po prostu, tak jak mówię, po kolei. O Jezu, i to, widzicie, to jest takie maleństwo, ale mnie takie rzeczy denerwują. Na szczęście tu nigdzie, no tu jeszcze trochę, widzicie tu? No ale dobra. Słuchajcie, przeczytałam e, kiedyś jedną książkę tej autorki, Rebeki Yarros. I jest ona jedną z moich, no nie chcę powiedzieć jedną z moich ulubionych autorek, ponieważ czytałam tylko jedną jej książkę, która stała się jedną z moich top of the top książek. Jest to książka Ostatni List. E, Jest to książka Ostatni List, ja ją widziałam stacjonarnie właśnie i... O, a właśnie, to jest moja ukochana książka, Rzeczy, których nie dokończyliśmy. Dobra. I tutaj jest jakiś wypadek, jest małe miasteczko, jakaś pomoc. On chyba jedzie pomóc siostrze yy, jakiejś tam. Nie wiem do końca, o co chodzi, jest ona dość spora, ma yy, ponad pięćset stron, pięćset trzydzieści, pięćset czterdzieści stron, ale okładka też jest całkiem spoko, jak wiecie, ja lubię raczej takie estetyczne, ładne okładki, to ta jest jeszcze właśnie spoko. Ostatni list. Nie wiem, ale ta autorka bardzo fajnie też pisze, podoba mi się jej styl pisania, więc mam nadzieję, że nawet jeżeli historia jakoś nie będzie nie wiadomo jak wow, to jednak będzie to tak fajnie poprowadzone, że i tak i tak będzie chciało się to czytać. Dobra. Kolej. O matko! Ja nie wiedziałam, że ja to zamówiłam Happy Place. What? Emily Henry. Słuchajcie, e, kiedyś był mega szał na Emily i w ogóle wow, wow, wow. Ja od niej czytałam Beach Read i Ludzie, których nie, których nie spotykamy na wakacjach. Beach Read mi się mega nie podobał, w ogóle absolutnie to nie było dla mnie, ale za to Ludzie, których spotykamy na wakacjach, chyba dałam cztery i pół gwiazdki. Była naprawdę fajna książka, miło mi się do niej wraca i do tej pory, mimo tego, że czytałam ją cztery lata temu, to bardzo dużo pamiętam, więc uznałam, że trzeba korzystać, dopóki jest sezon wakacyjny i przeczytamy sobie Happy Place. Nawet nie wiem, o czym to jest. Harriet i Win to idealna para, pasują do siebie jak masło do świeżej bułki, Jean do toniku, Blake e, do Ryana. Co roku wraz z przyjaciółmi spędzali tydzień w rezydencji na e, skalistym klifie, pijąc wino, jedząc ser i owoce oraz rozkoszując się morskim powietrzem. Tak miało być i teraz, ale jeden szczegół uległ zmianie. Oni ze sobą, już pamiętam, o co chodzi, bo czytałam to na Empiku, oni się, słuchajcie, rozstali, ale pomyśleli, że to i tak mają, miały być jakieś ostatnie wakacje, więc uznają, że będą udawać parę przez ten tydzień, jak gdyby nigdy nic się nie stało, żeby nikomu nie sprawiać przykrości i żeby spędzić te ostatnie wakacje Tak jak wszyscy chcą, tak jak zawsze było. Spoko. Lecąc dalej z Emily, coś, co tutaj już mi się nie podoba. Zobaczcie. First. Miejmy nadzieję, że ta książka będzie jedną z moich ulubionych. Dlatego, że po pierwsze, kolejna sprawa. Kolejna sprawa. Mam nadzieję, że naprawdę bardzo mi się spodoba ta książka, bo jeśli nie, no to będzie mi przykro, że ona jest w takim stanie. Mm, o, zobaczcie, jaka ładna wklejka. Też jest to e, wakacyjna książka, tak mi się wydaje, że jest wakacyjna. Mm, ale pomyślałam, dobra, spróbujemy, jest ładna. E, słyszałam dobre opinie na BookToku zagranicznym w Polsce, w ogóle nie słyszałam, żeby ktoś na ten temat e, mówił, ale to może dlatego, że ja głównie oglądam e, zagranicznego BookToka, ale zobaczcie, jakie to jest piękne tu. Tu się postarali. Właśnie Emily Henry robi ładne okładki. <gasps> No co jest? Ten Empik mnie denerwuje. Ten Empik mnie denerwuje, dlatego że łatwiej jest zamówić, bo często są promocje i wszystko jest w jednym miejscu, niż na przykład latać po różnych Empikach. I jeszcze nie ma promocji! Jeszcze wtedy nie ma promocji, ale muszę zobaczyć, dlatego że teraz mam Empik Premium i muszę zobaczyć, czy będzie mi się opłacało kupować na żywo. Skoro, skoro mam te minus czterdzieści procent na drugą książkę, jak to wyjdzie kwotowo? Czy wyjdzie podobnie, czy wyjdzie tak samo, czy wyjdzie drożej, czy wyjdzie taniej? Dobra, lecimy teraz bez rozwagi. Z tą za to wszystko jest jak najbardziej ok. Pięknie pachnie, Boże, te książki są takie fresh. Jezu. To jest też właśnie od tej Elsie Silver. Też znowu, słuchajcie, romans, rancho, wieś, no tak jak widzicie, no pięknie to wszystko wygląda. I to jest czwarta część, ostatnia serii Chestnut Springs. Bez rozwagi. You don't love me now, you will never love. Ej, pogniewam się zaraz bardzo na tego Empika, bo niby tu wszystko jest okej, w ogóle patrzcie, jaka piękna okładka. Też słyszałam same dobre opinie na BookToku zagranicznym i na YouTubie. Ale patrzcie na to. Co jest? Czemu te strony są tak powykrzywiane? Niby nie ma żadnych ubytków, a jest takie... Widzicie to? Patrzcie.
I ona jest po prostu tak lekko wykrzywiona, ale nie chce mi się oddawać tych książek, wiecie, do Empika, ale bardziej jakby mi osobiście może to jakoś nie przeszkadza tak w czytaniu czy coś, ale bardziej mm, chodzi mi o to, że potem jak będę chciała sprzedać te książki ewentualnie, bo ustaliłam sobie taką zasadę, że zostawiam książki, które są u mnie tylko cztery przecinek siedemdziesiąt pięć, do których wiem, że będę chciała wracać. Mm, no, zobaczymy. Romans tylko na lato. Nad Justin... Nad Justinem ciąży klątwa. Każda kobieta, z, którą, z którą randkuje, zaraz po zerwaniu znajduje miłość swojego życia. W dodatku po niefortunnym poście na Reddicie o klątwie Justina wie chyba cały świat. Ta sama klątwa wisi nad Emmą. Kiedy zagaduje Justina na czacie, razem wymyślają plan, e, umówią się ze sobą i zerwą, potem oboje znajdą miłość swojego życia. Szalony pomysł i dlatego właśnie może im się udać. To miał być krótki romans tylko na lato, ale kiedy z niespodziewaną wizytą wpada toksyczna matka Emilia, a Justin musi przyjąć opiekę nad trójką rodzeństwa, nagle ich plany ulegają zmianie, a oni muszą sobie ze wszystkim poradzić. I może tak... I może się tak zdarzyć, że tym razem los rzeczywiście połączył idealną parę. No wiadomo już jak się skończy, ale słyszałam dobre opinie, więc yy, na wakacje idealna. I książka, słuchajcie, którą biorę na wakacje, e, ponieważ wybieram się do pewnego miejsca. Ja już tą książkę chciałam przeczytać właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim ona jakoś wyszła. When in Rome, Rzymskie wakacje. E, podobno jest naprawdę fajna, przyjemnie się czyta, pięknie pachnie i znowu e, mój ulubiony trop. Znowu mój ulubiony trop, czyli małe miasteczko, takie wiecie, romans. Tu jeszcze jest w Rzymie, więc troszeczkę inny klimat, nie jest to, jest to rzymska wieś, małe miasteczko i no w sumie spoko. O co tutaj chodzi? Mm. Jest jakaś księżniczka popu, która jest zmęczona, chce pojechać na rzymskie wakacje, zrobić sobie przerwę. Wyjeżdża w środku nocy do Rzymu, to znaczy Rzymu w Kentucky. Kiedy Noah Walker znajduje Amelię na swoim trawniku przed domem w zepsutym samochodzie, dale, daje jej jasno do zrozumienia, że nie ma czasu ani cierpliwości na problemy cele- celebrytów. Jest zbyt zajęty prowadzeniem cukierni, którą zostawiła mu babcia i przy... E, bla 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 bla.
No nie wiem. Wszystko, wszystko to samo, ale jak widać razem będą tutaj się bawić w cukierni, więc słodziutko. No, urocze te książeczki. Dobra, nie wiem od czego już tutaj widzę te książki. Pokażę wam dwie naraz, bo to są książki, których ja się bardzo nie mogę doczekać. Spotkasz mnie nad jeziorem i to lato będzie inne. To podobno ludzie mówią, że po prostu łamie im serce. Jest to e, autorka, którą naprawdę, naprawdę lubię i ostatnio przeczytałam od niej książkę, która jest moim five star, czyli Tamto Złote Lato. Czytałam też od niej Every Summer After, ale to było, słuchajcie, o matko, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym tak średnio mi się podobało. A ta książka teraz e, super, no i dlatego zamówiłam. Ona ma jeszcze właśnie, ona ma cztery książki tutaj w Polsce, ale zobaczcie, ta jest tu ubrudzona, muszę ją przetrzeć szmatą. I oh my god, what the fuck? Co to jest? Ludzie, what the fuck? No dobra, no trudno. Miejmy nadzieję, że one i tak, i tak zostaną u mnie, więc to jakby, to też jest trochę jakaś... Co się dzieje z tym Empikiem? Miejmy nadzieję, że zostaną u mnie. A ta jest w ogóle taka króciutka. Jeden dzień, jedna obietnica, dwie różne historie. Dziewczynka jakaś zmarnowała już zbyt dużo czasu, wspominając Willa jakiegoś. Dziesięć lat temu spędziła z nim niezapomniane dwadzieścia cztery godziny. Tyle wystarczyło, by między nimi zaiskrzyło. Spotkanie, choć krótkie, pozostawiało w sercu Fern trwały ślad. Para zawarła też pewien układ, spotykają się za rok. Ona się pojawiła, on nie. Fern ma dziś trzydzieści dwa lata, jej życie nie jest idealne. Bla, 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 opuszcza ukochane miasto i wraca w rodzinne strony, by prowadzić popadającą w ruinę pensjonat, chociaż przecież nigdy tego nie chciała. Wtedy zjawia się Will, który wydaje się jej jedyną deską ratunku. Bla, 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 on jest w garniturze, ona mu kiedyś pomogła. Nie, on... co? On jej kiedyś pomógł. Nieważne, nie wiem. Ale uwielbiam klimaty, gdzie właśnie jest jakieś małe miasteczko, wieś w górach, nad jeziorem, nad morzem, po prostu gdzieś jakiś... Teraz czytam książkę, która się dzieje właśnie w Wyoming, Wyoming, więc uwielbiam takie rzeczy. Mam nadzieję, że ta historia będzie cudna. A to Domek na plaży, na wyspie Księcia Edwarda.
Nie wiem, nie wiem, nieważne, słuchajcie, to, to będzie, e, wiem, że to będzie świetne, bo po prostu to, jak ta autorka pisze, mega mi odpowiada, mega. Zobaczcie, mamy to, w ogóle jaka ta seria jest świetna, bo ona jest taka króciutka. A photo finish, Gold Rush Ranch, część druga. W końcu się doczekałam, no i tak jak mówię, Elsie, e, więc super. Ojejku, ojejku, jak to brzmi tajemniczo, zobaczcie, no nie mogę wam przeczytać, ale mm, Jezu, jak to pięknie wygląda, nie wiem, czemu mi się te okładki aż tak właśnie podobają. Proszę bardzo. No, to też mi daje właśnie taki vibe Wyoming. Ale to jest piękne, no nie mogę. Dobrze, że ta książka jest cała. Lecąc dalej z tą autorką, zdecydowałam, że zamówię pierwszą część Wild Love Rose Hill i to też ma cztery części, tak? Ale w Polsce mamy na razie tylko dwie. E, I no, na szczęście jest cała. O matko. O matko. Jej, jaka floppy. Pożądanie siostry, najlepszego przyjaciela jest zakazane. Mm, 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 bla, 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 bla. Nieważne. Oczywiście romans w małym miasteczku. Widzicie, góry, Wyoming, coś tam. Muzyczka. Boże, jak pięknie pachnie. Cudowne. Więc zobaczymy. Postanowiłam, że wezmę jedną część chyba. No chyba, że zaraz gdzieś tam znajdziemy drugą. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie mi się podobało. Dobra, kolejna część to jest trzecia część tego Chest Spring, tej samej autorki, Bez siły. Mm. No, tak jak znowu, rancho. Jakby wszystko tutaj jest związane z ranchem. O matko, tu może będzie jakaś jeszcze skaterka, ice skaterka. Zobaczymy. Nie wiem, co tutaj już wyciągać. Pa, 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 para, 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 para. Zobaczcie, Wild and... Zobaczcie, co ja tutaj mam. Aktualnie czytam Done and Dusted po polsku. Mam też e, drugą część po polsku. No i mam trzecią część, tylko trzecia część jeszcze nie jest wydana w Polsce w ogóle. Na razie nie będzie wydawana, dlatego że druga część została wydana chyba niedawno, co nie, więc przez jakiś czas pewnie nie będzie trzeciej części, więc zdecydowałam się, że zamówię ją po prostu po angielsku, a e, trzecia jest też, tylko trzeciej nie widziałam chyba na Empiku. Czwarta, przepraszam, czwarta to jest ta i wszyscy mówią, że jest najlepsza, ale zobaczcie, jaka słodka jest autorka. I autorkę też obserwuję na TikToku, więc w ogóle super, bo ona w Stanach wydała je e, Własnym kosztem, własnym drukiem i tak dalej. Więc super. Mm, ale w Stanach jest to po prostu dużo łatwiejsze. Dużo łatwiejsze. Zobaczcie, jakie ma tatuaże nasz... E... O, ja już wiem, kto to jest! <gasps> Ja już wiem, bo mm, ja czytam pierwszą część i jestem sześćdziesiąt pages in i słuchajcie, ja już wiem, o kim będzie, to już wiem, kto to ta dziewczyna. Mam nadzieję, że będzie fajne, naprawdę. E, dobra, już powolutku. A, okej. Już widzę, słuchajcie, czekajcie. Już widzę, jednak Sandrusia się pokusiła. A jak już dają, to biorę. E, druga część Wild Ice Rose Hill, Elsie Silver, druga część. Zamieszkanie w małym miasteczku w górach wydaje się idealną odpowiedzią na życie w kompletnym chaosie, ale Skylar Stone już pierwszego dnia wpada w najgorętszego ojca singla na świecie, czyli znowu single dad, pewnie jakiś age gap mały. W ogóle ja zauważyłam, że zdecydowanie bardziej enjoyuję się romansami, które właśnie są też rozłożone w czasie, gdzie, gdzie jest jakiś, wiecie, gdzie to trwa trochę czasu, że nie mówię, że romans ma trwać bardzo długo, tylko że po prostu gdzie jest ta dłuższa jakaś znajomość, albo kojarzenie się, albo coś tam, bardzo mi się to podoba. A w ogóle jak e, roma- kiedyś, kiedyś uwielbiałam właśnie czytać, jak byłam młodsza, romanse, które były właśnie e, osób nastoletnich wchodzących w dorosłość, albo właśnie takich bardzo młodych, młodych dorosłych. Teraz wolę czytać romanse osób po trzydziestce. Czy to już jest znak, że się starzeję? Bardzo możliwe, ale po prostu one są bardziej prawdziwe, takie poważne, a nie dzieciaki. Uff, tragedia. Dobra. Taka malutka odmiana, bo tutaj same romanse jak na razie podleciały. Podleciały. A tutaj taka piękna, króciutka książeczka, idealna. Oczywiście Empik, bardzo Ci dziękuję, że ta książka jest troszeczkę tu brudna. Wstydź się, Empik, wstydź, po prostu się wstydź. Szczerze powiem Wam, że ta okładka jest po prostu przepiękna, jest minimalistyczna, lubię też takie okładki. Jest tutaj cudowny koteczek. If Cats Disappeared from the World. I jest to książka japońska. Ja przez długi czas miałam właśnie fazę na takie krótkie książki japońskie. Uwielbiam je. Mm. Co byś poświęcił na ekstra dzień życia? Jakby, jakby wiecie, o co chodzi. <sighs> Nie wiem, słuchajcie, o! W ogóle zobaczcie, jaki fajny tekst. Jest to krótka książka po angielsku. E, ma tylko dwieście stron, tak? Dwie, nie, to są podziękowania. Nie, to nie są podziękowania. dwieście dwie strony, więc szybciutka, na jeden dzień. Bardzo przyjemna. Mm, I były same, słuchajcie, pozytywne opinie i na Empiku, i w ogóle jest ponad milion kopii sprzedanych w Japonii. Tutaj jest tak napisane. Czekajcie, bo moja kubka już się troszeczkę przywala, więc podzielę ją na dwie. Będziemy robić trzecią kubkę. Kubkę. Ostatnie trzy książki. Moje drugie podejście. Ale, ale dlaczego? Dlaczego drugie podejście? O co w ogóle chodzi? Fourth Wing. E, ja pamiętam, jak była na to wielka faza i w ogóle to dopiero wchodziło, jeszcze tego nie było w Polsce, tylko na zagranicznym BookToku. No i ja zdecydowałam się zamówić... Nie, kupiłam wtedy Fourth Wing w Irlandii. Tak, kupiłam Fourth Wing w Irlandii, pierwszą i drugą część. Nie, najpierw pierwszą, później za rok drugą. No i słuchajcie, ja jakoś nie, nie przebrnęłam. Nie wiem, czy to po prostu wtedy nie mogłam, ciężko mi się to czytało, ciężko mi się czytało może to po angielsku, szczególnie, że to fantastyka po angielsku, więc to jest coś, czego ja wcześniej chyba nie robiłam, oprócz Harry'ego Pottera, no, tak mi się wydaje, więc może to dla mnie było e, too much, <laughs> nie wiem. No i to sprzedałam, w cholerę poszło. Ale słuchajcie, postanowiłam, że y, to już będzie książka taka na później, nie, nie na teraz, no chyba, że coś mnie złapie i nagle będę chciała teraz. Ale jest to książka właśnie już na październik, tak może myślałam, że może październik czy coś takiego. No ale zobaczymy. Zamówiłam to wydanie specjalne, bo po prostu okładka mi się bardziej podobała. I była różnica tam chyba dziesięć złotych tylko, więc już mówię dobra. I ma takie piękne brzegi, zobaczcie na to. Więc już uznałam, ok, plus edycja specjalna, dodatkowe rozdziały. A jak dodatkowe rozdziały, no to chyba warto wiedzieć, tak? O co chodzi. E, podobno... O Jezu, jak pięknie pachnie. Coś chciałam powiedzieć. A, podobno właśnie, bo ja, ja lubię fantasy, ale z romansem. A podobno tutaj właśnie tak jest, są, jest szkoła, trochę taki mm, Harry Potter ekstra, więc mam nadzieję, że będzie super. Będę czytać. Zobaczcie, jaka w ogóle ładna wklejka. Proszę bardzo. Tutaj też jest... Uuu!
Ej! Tutaj jest ta szkoła. Zobaczcie, ona mnie, w sensie ona mnie nie obchodzi, ale patrzcie na niego. Nie. Niezły niuniek. Dobra, będziemy czytać. Zielone, zielone. Dwie ostatnie książki, mam nadzieję, że są całe. Słowik w tej troszeczkę mniejszej wersji, e, bez tutaj dodatkowych niestety skrzydełek, ale kosztowało mnie to dwadzieścia złotych, więc w sumie spoko. Jest to klasyk klasyków. E, chyba wszyscy znają tą autorkę. Jeżeli mi się ta książka podoba, wzięłam najpopularniejszą. Ludzie mówią, że właśnie bardzo płaczą podczas tej książki, że jest jedną z ich ulubionych książek of all time. Widziałam ją wszędzie, jest świetne opinie na, na Empiku, na Instagram. Instagramie? Nie, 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 nie oglądam Instagrama. Na mm, TikToku. Wszystko świetne, więc uznałam, że super. I jest to historia też dwóch sióstr, jakieś tam dramaty. Jest to, są to czasy wojenne, czasy drugiej wojny światowej, więc coś, co ja naprawdę lubię. I jest to spora książka, bo ma prawie sześćset stron. No, pięćset pięćdziesiąt. Więc to się tak nie wydaje w sumie, a to jest jednak taki mocny, mocny niuniek. Więc mam nadzieję, że będzie super i chciałabym, żeby ona naprawdę została w mojej kolekcji, bo wydaje się taka niepozorna, widzicie, to taka niepozorna, a jednak ludzie mówią, że pff, type shit. O matko! <gasps> What? Tak jak mówię, wybrałam już książeczkę też październikową. Chciałabym więcej z tej serii, bo widziałam na TikToku, że jest, że teraz wyszła seria z Bookshopem, a to jest The Pumpkin Spice Cafe i zobaczcie na tą okładkę. Ja uwielbiam. Nie dość, że ona ma taki, nie chcę powiedzieć, że yy, no jest lepiej wykonana, czuć taki jest inny feeling pod palcami. Zobaczcie na to, jak to przepięknie po prostu wygląda. Hello! Ja już widziałam to i mówię, a pewnie jakieś takie gówno, ale wszyscy mówią, że jest naprawdę super. On tu tylko taki niebieski, nie, nie dopasowali, nie, nie, nie. Zobaczcie, kotek. Więc myślę, że ta książka jest, no ta książka po prostu krzyczy, czytaj mnie w październiku. Czytaj mnie w październiku, więc tak będę robić. Chyba że mnie coś mówię, weźmie i będę czytać we wrześniu. Ale zobaczcie. Listki, przepiękna jest ta książka i znowu Small Town Romance. E, Nie wiem, nie wiem co więcej powiedzieć. <laughs> Tyle. Jak większość tutaj tych książek. I ono ma trzysta pięćdziesiąt dziewięć stron ponad. Potem jeszcze jedna strona podziękowań. O, spać, spać mi się chce, ale nie śpimy. Nie śpimy, działamy. Dobrze, dajcie mi znać, co czytaliście z tego, co chcielibyście przeczytać, a może coś z tego aktualnie czytacie i proszę mi opowiedzieć właśnie, a może jeszcze macie dla mnie jakieś inne fajne polecajki. Dajcie mi oczywiście znać i ja wam bardzo, bardzo dziękuję za ten filmik. No jest tego mnóstwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście książek. Świetnie. Dziękuję bardzo, buziaki. Pa!